E, siema, nie mam pojęcia, co to jest za horror i o co w nim chodzi, ale znalazłem go, jak sobie scrollowałem itch kropka io i stwierdziłem, że w niego zagram i od razu może to nagram na YouTube'a, może coś z tego wyjdzie, a więc nie przedłużając, klikam E i lecimy. <clears throat> Nadszedł czas. Twój dzień nadszedł. E, czas, by pójść do twojej nowej szkoły. I o Jezu, dobra. To jest taka grafika. No to pozdro. Ale fajny movement kamerą tu jest całkiem. Tutaj jest rozpikselizowany Ring Academy, czyli tutaj, tutaj mamy iść prawdopodobnie. Je- Jezus.
Mm, nie widziałem ci tu wcześniej, zapewne musisz być nowy, prawda? Mm, Cóż, e, więc witam w The Ring Academy. Nazywam się Sirkiliusz, a twój dzień będzie wyglądał mniej więcej w ten sposób. Na początek przedstawię ci nasze zasady. Nie martw się, to nie zajmie dużo czasu. Następnie czeka cię zagadka naukowa z naszą nauczycielką, panią Chalk. Następnie przygotuj się do tańca z panem Du. Powiedział mi, że ma nadzieję, że przyniosłeś buty do tańca. <laughs> A na sam koniec plotka głosi, że nasz dyrektor przygotował dla ciebie mały zestaw testowy, aby sprawdzić, czy jesteś godnym uczniem. <laughs> Mm, ale dość głupich żartów. Zróbmy zabójcze <laughs> pierwsze wrażenie.
Okej, czyli mamy tutaj jakieś zajęcia. Enter, dobra. O, Jezu. Nienawidzę odgłosów dzwonka. Okej, dobra. Y, naciśnij E, aby rzucić... E, no, aha, dobra, czyli po prostu naciskamy E, żeby rzucić sobie tym kółkiem, co mamy na dole. Dobra, no to próbujemy. Cyk, no i nie trafiłem. <laughs> Ja pierdzielę. O nie, y, spudłowałeś. Naciśnij R, aby odzyskać krążek. O, a dobra, to było, dobra, nieważne. Rzucamy jeszcze raz. No ja, to, to tego nie było, zapomnijcie o tym. Teraz tra... No, no za... O, no. Dobra, trafiłem. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, aha. To ja, Jezu, jeszcze mam rzucać, Boże. Dobra, no lecimy. Teraz trafię. O, trafiłem! Nice! I do ilu ja mam tak rzucać? No! O ty skur... Dobra, to nie było zamierzone, to bym trafił, ale mi się przesunęło, no ale trafiłem w końcu. I teraz co się dzieje? Halo? Ej, coś mnie wciąga, pomocy.
Want a break from the ads? Want a break from the ads?
Want a break from the ads? Want a break from the ads? Want a break from the ads?
Halo? Je, kurwa. Ała. Ale się przestraszyłem. I co? Aha, no i dalej mam to rzucać. No zajebiście.
Pyk. No kurwa, ja jestem już dobry w to, ja jestem mistrzem. I to mi się teraz będzie posu... Dobra, lecimy z tym. Trzeci, aha, trzeci. No i super. I co teraz? Halo? Dzień dobry. A to jest jakiś tampon? Czy to jest... Co to jest? To wygląda jak jakiś tampon albo jak jakaś fajka. E, aha, bo my mamy jedenaście razy dwanaście, sto trzydzieści jeden. E, no nie, to...
dziesięć razy dwanaście, no to macie sto dwadzieścia. Plus jeszcze jedna dwunastka, no to jest sto trzydzieści dwa.
To, to nie, to false. Tylko żeby trafić teraz. O nie, ale zjebałem. O ja pierd... Ale gówno. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz trafię, teraz trafię. O, czy... No i elegancko. Dobra, mamy to.
Ja z matmy jestem M V P. Ja się nie dam na takie pytania.
Czy rekiny mogą pływać do tyłu? E... No, wygląda na to, że chyba tak. To lecimy na... No to, żem kurwa trafił. No tam latał do... O, dobra, of course. No i zajebiście, mamy to. I co teraz? Y, do book... Y, czy książki czytają nas kiedy... Co? Do books read us when we're not... Czy książki nas czytają, kiedy nie patrzymy? Don't be silly, always? No nie wiem. Powie... Kur... Dobra, ja po prostu cela mam słabego, ale... O, no i dobrze. Super, dobrze odpowiedziałem. Ej, właśnie, ty, tam była książka za tablicą, ja nie zauwa... What the fuck? Czy zabiłem dzisiaj twojego psa? Kurwa, tam jest pies zastrzelony z tyłu. Co jest? A co się stanie, jak powiem, że nie? To wtedy mój pies ożyje? Dobra, lecimy na no. Iś. Ja dol! O, ej, dobra, nie spodziewałem się tego. Dobra, jeszcze raz. Dobra, no to musimy, musimy odpowiedzieć w takim razie na yes. Jezu, znowu się wystraszyłem tego. No je, kurde. No i co jak teraz trafię? Yes, you did. A, no super. What the fuck? Czemu on ma pistolet za plecami? Albo ona. Did I enjoy it? Każdą sekundę. Yy, no to chyba na zielone lecimy. O, no i super. Who would win a fight? Ja czy pani Chal? No, mordo, masz pistolet, to obawiam się, że ty niestety. To rzucanie krążkami jest takie spierdzielone. O, no i super. Well done. I co teraz? Kolejne zajęcia? O, no i elegancko, to mi się podoba. Oprócz tego, że zamordował na moich oczach psa pistoletem, albo zamordowała pani Chal. Normalny dzień w szkole, moim zdaniem. O ty skur... A, bo to się tam... Okej, to mi pokazuje strzałkę, gdzie to się rusza. O, no... O, dobra, zaliczyło mi. Teraz tam, dobra, cyk. Aha, pyk. O, ale idealnie! I tak do trzech chyba, nie? No i teraz tu. Kur... Dobra, czekaj, tu. No i super. Idealnie mi poszło. I co? Trzy? No i lecimy. Kolejna lekcja te.
Co to kurwa jest? Dobra, trafiamy. Na luzie. Tam? Dobra. Oj! E. Ej, dobra, boję się tego. Ej, kolego, bo to, to nie jest F NAF, to jest Ring Academy. Proszę mnie zostawić. Ej, bo on... O, dobra, trafiłem. Aha. Łatwo sobą. O, ale zjebałem. A jednak nie. Dobra, lecimy tutaj. O, no i się wystraszył. No i elegancko. Aha. Jezu, dobry jestem w tą grę. Szkoła się jeszcze nie skończyła? No niestety. Czas na egzamin? Exam... Room? O, what the fuck was that? Ennard? FNAFa? Halo? Czy to ty? A czemu to tak ciemno jest? No to niezły egzamin. Aha, bo ja teraz świecącymi tymi rzucę. Możesz zawsze przytrzymać Q, aby się obru... Nie, nie. Ja... Okej. Dobra, to jest jakieś... To nienawidzę tej gry już. Boję się. No, dobra, dobra, teraz? Nie. Nie ma nic za mną? Dobra. Co to było? Czemu ja mam odwróconą kamerę jakąś? O, dobra, trafiłem. Dobra, nic za mną nie ma nadal. O, trafiłem, dobra. Git, nadal nic za mną. No, szybciej. Muszę egzamin zdać. Jestem bezpieczny? Jestem bezpieczny. No zostaw tą kamerę, co ty robisz, człowieku? Ty, bo coś bie... Coś biegnie. Ej, dobra. Kur... No. Ej, bo coś biegnie za mną. No. Ty, bo coś... O kurna. O kur... Coś tu bieg... Dobra. Ja p***ole. No. O, o kur... Nie taki dobry ending. Oh no. E, nie jesteś jedyny, który zwalił test, ale... Zostałem zamordowany i leżę w krzakach. E, no, to wychodziłoby na to, że mamy bad ending, ale możemy spróbować jeszcze dobry mieć, więc retry. Dobra, teraz speedrun, lecimy na dobry ending. No, trap! O, dobra, trafiłem, trafiłem, trafiłem. Biegniemy dalej. Już tak blisko. Jest! Exit. Wyszłem, wyszedłem. Uciekłem. O, budzik? Ósma rano? Y to był sen? Czy o co chodzi? Co to? O, piesek! Aha, czyli to jednak nie zabili mi pieska. Jest, mam pieska. mister Lupin the Musical. Tutaj za okienko mogę sobie wyjrzeć. Mogę pogłaskać psa. Good ending. Sen? <laughs> Uciekłeś i twój piesek jest nadal żywy. <laughs> No, ten ending mi się bardziej podoba. E, o!
Ty szmato! Okej, ogólnie gra była spoko, ale nie podoba mi się to, że mi zabiliście psa. E, Press Q to see a cute dogo?
Ha, ha, ha! Myśleliście, że to koniec? O,
Mm, no, w zasadzie to tak. E, Jak chcecie, żebym nagrał jeszcze jakieś inne horrory albo inne indie gierki z Itch kropka i o, to możecie pisać w komentarzach i przede wszystkim, żeby były darmowe, to zastanowię się, może coś nagram. E, No, to tyle. Dalej już nic nie będzie, siema.